A te ich torebki? Takie chociażby kurwa pierwsze z brzegu szukanie kluczyka. Ja pierdolę, stary, do auta. Mówię jej. Trzy lata szukasz kluczy, czwarty rok będzie. Kluczy? Kłów na mrozie. No szukam, wkładałam, nie ma. Kochasz mnie? Bardzo. To zrób coś dla mnie i wkładaj je w torebce do jednej kieszeni zawsze. Ale ona widać aż tak bardzo mnie nie kocha, aż tak bardzo.
Moja nawet wkłada do tej samej.
Ale?
Ma tam dziury też chuj z tego. Pół seansu grzebie, wyjmuje szminkę w kinie, poprawia sa tam maźnie ledwie, pół seansu chowa, potem gmera. Kto ją kurwa w ciemnościach wypatrzy, że ma usta niemalowane po.
Kochane baby, ach te baby, człek by je łyżkami jadł.
Bo mózgi kobiece mają więcej substancji szarej.
Szarej na pewno.
A połączenia między komórkami
Przez komórkę chyba.
Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat?